Że to dobrze, że takie rzeczy tu leżą. Kurczę, myślałem, że przyzwanie kogoś. Jakbyśmy mieli przyzwanie, to by nam to zablokował. Ale wątpię, żebym dał radę przyzwać. Ale wyobraźcie sobie patent, że ja to dam radę przyzwać. To byśmy dali to. Dobra. Jak to zrobić? Chodź wilku i orku, ale bardziej wilku. Dobra, ork będzie mnie gonił tylko przez kawałek. I on po wyjściu ze skini już mnie nie będzie praktycznie gonił. To będzie trochę tak ułatwienie. Coś tu rosło. Dobra, on już się obraził, a wilk? Nie, on mnie będzie gonił, wariat. Chociaż. A chodź do miasta. Tam są strażnicy. Super, fajnie, fajnie mówisz. No, chodź wariat. Chłopaki.
No chodź, parszywa bestio.
Chłopaki! Może was nie zabiję. Chodźcie wszyscy. A, będziemy go tłuc w grupie. Ale wymyśliłem. Ale patent na questa. Jezu. Przechodzenie Gothica wersja hardkorowa. A, nie, ja nie będę tankował, nie. O, stron mnie na hita ma. Wszystko przewidziałem. Dobra, znowu wczytujemy. Nie wchodzę tam. Znaczy wchodzę tam. Szukamy wilka gdzieś w boku. Ja się poddaję. Ten ork jest
Niczego tu nie znajdę.
zbyt overpowered. Muszą to być jakieś te wilki. Kurde, no przeskocz, że... O, jaki ty jesteś łomny. Sterowanie jest po prostu tak patologiczne. Tak mi się dziwnie tu gra, słuchajcie. Mam na maksymalną czułość tej myszki i jest kosmos. Się ta myszka w ogóle nie rusza.
Nie ma czego plądrować.
Świetnie. Jeszcze nic nie widzę, jak idę. To już jest w ogóle patologia. Może tu będzie jakiś wilk. Jeden wilk, ludzie. Kreska, spawn wilk. Ja tu słyszę szczury. Widzę robaki. Ale wilka nie mogli jednego postawić. Tu musieli go z tym orkiem dać? Czy ja Rambo?
Bez takich. Pewnie te szczury też są super zajebiste i też będzie to się super zajebiście kończyło. Trudno, nagram tego Gothica. Będzie miał 200 partów, ja będę ginął i będę to wczytywał, ale chuj, przejdę to. Się zaparłem, to przejdę. Challenge accepted. Tam są czarne wilki. Zajebiście, po prostu. Ktoś pracował nad balansem tej gry, nie ma co. Ktoś tak się postarał. Godzinami siedział. Nie chcę tam iść, tam nie ma tego wilka. Z nimi się tłuc, tylko tyle, że tracę życie i jeszcze mnie zabiją. Więc moje szczęście. Tak, bo ja umiem walczyć. I idziesz. Łatwiej by mi na pewno szło, jeżeli on by mógł ruszać z tym mieczem nieco więcej, no. Co nie? Bo on jest też trochę taki ułomny, jeśli o to chodzi. O, lewa, prawa, o, zaraz mnie zabijesz. Idę stąd. Bo ty jesteś polną bestią, a nie młodą polną bestią. Super, pół życia. Ojejku. Co tam jest? Co tu jest w ogóle? Jest tu coś? Jest tu wilk? Hop. Tam coś jest? Nie. Wiem, gdzie jesteśmy. A to jest ta droga od bramy, tylko że od drugiej strony. Chyba. Ta, to od drugiej strony. To możemy wejść po prostu do miasta. Czyli... O, jakiś trupek leży. Dobra.
Widzi i słyszy.
Świetnie. Jedyną opcją zdobycia skóry wilka jest wejście do tej jaskini. No, chcę te zadanie skończyć, co nie? Że też tu nic nie ma, ale lipa. <laughs>
Kto opowiada takie rzeczy? Pracuję niemal przez
To jest woda? A, no to jest woda, dobra. Myślałem, że mi się świat nie wczytał, bo to ma takie detale, że ojej.
Nie gdybym sama tego nie widziała.
Bagienne ziele.
To opowiada takie rzeczy.
A, to będzie patologia.
Mój mąż
No dobra, ty ułomny bohaterze, dawaj.
Kurde. A miałbym łuk, to jeszcze bym pokombinował, słuchajcie. Dobra, jakby to zrobić? Wejdę, on będzie na mnie wiszczał. Chodź, wilk. Wilk, chodź. Nie, nie ork, wilk. No Jezus. A w sumie miałem z niego broń zebrać, olać system. Pakuję go pod miasto. O, świetnie, nie zabił mnie na strzała. Pakuję go pod miasto i niech oni się z nim męczą. Ja zbiorę broń i ja zaliczę zadanie. Ja go blokować nie będę, chodź. No chodź.
No chodź, parszywa bestio.
Macie mi się go zabić.
Znowu jedna z tych głupich bestii. Alarm!
To takie rzeczy są w stylu alarm? Niezła akcja. Wiecie co? Ja zapiszę. Niech oni się z nim tłuką, wisi mi to. Też chcę go uderzyć, też chcę expa. O!
Odeślemy te bestie do otchłani.
Ale kurczę, go zlast hitowałem. Jest, mam średniorkowy topór.
Nic tu nie ma.
Świetnie. A może to tak trzeba było zrobić? Nie wiem. Wątpię, że na początku gry... O, grzyb, czekajcie. Wątpię, że na początku gry ktokolwiek ma z takim orkiem szansę 1 na 1, co nie? No bo jeżeli on ma mnie na strzała, to tu chyba trzeba by zostać już strażnikiem, żeby takie zadanie wykonać, bo to jest taka hardcore. Ale jak widać, ork głupi poszedł z nami. I jest okej. Dobra, gdzie była ta jaskinia? Ech. Jesteś moja nagroda, chodź. Chodź. A masz. O, zrobiłem. Ale dobre to było.
Nic tu nie ma.
Coś tu leży, tu muszą być jakieś nagrody. Przecież pokonałem. No jest skrzynia.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Świetnie. A na czym ty się znasz? Na umieraniu. Jesteś profesjonalistą. Czy co, gotować też nie umiesz? Jesteś po prostu manekinem. Ja rozumiem, że jesteś osłabiony, ale gotowania nie umiesz, nie ogarniasz tego, jak się gotuje, jak się piecze, ani nic. Co za ułom. Takich ludzi nazywajcie manekinami, żeby nie było. Totalny manekin, mówię wam.
Dobra, plan wygląda tak. Idziemy naszym manekinem, wracamy do miasta. Tak. Pochwalimy się, że skopaliśmy dupę dla orka. I pochwalimy się, że jesteśmy tacy fajni, że wchodząc w góry, schodząc z gór, wstrzymując nagrywanie, ponawiając nagrywanie, odnaleźliśmy jaskinię wilków.
Będzie jeszcze gorzej. Ktoś musi pracować. Naprawdę, sama widziałam.
Ale to będzie fajna historia. Będę sławny.
Doprawdy?
Tak, to bardzo typowe.
Interesujące.
Gdybym sama tego nie widziała.
Powtarzaj.
Najpierw skóry. Bo będę chciał się wrócić i rozmawiać jeszcze z tym alchemikiem, bo on prawdopodobnie dla mnie też będzie miał jakieś zadanie.
Trudno mi w to uwierzyć.
Co do tych wilczych futer, mam je. Proszę.
Wspaniale! Wiedziałem, że nadajesz się do tej pracy. A oto zapłata, tak jak obiecywałem. I co? Co myślisz? Czy to nie lepsza praca niż kucie mieczy po całych dniach? Albo napełnianie małych buteleczek w zakurzonej komnacie?
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Pokaż mi swoje towary.
Musiały pojawić się problemy.
Wiesz co, nie chcę to... O nie, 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 nie. To był błąd. Oddawaj. Tak, zardzewiały topór, pałka, pałka.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Zwoje mogę się jeszcze przydać. Nie ma co chodzić z tymi czeladnikami. Nie chcę póki co u nikogo zostać. Dla mnie to jest doświadczenie, ja chcę to doświadczenie dostać. Wisi mi to. Najwyżej przejdę się drugi raz. Wszędzie.
Nie mów, że o tym nie
Czego chcesz?
Mam orkową broń, o którą prosiłeś.
Hehe, level.
Pokaż. Dawno już nie miałem w rękach takiej broni. Podczas wojny z orkami byłem żołnierzem. To były ciężkie czasy, mówię ci. Myślałem, że nie zdołasz tego dokonać. Jestem pod wrażeniem.
Kiedy mogę zacząć pracę jako twój czeladnik?
Przydałby się nam ktoś, kto potrafi stłuc orka.
Nie, żeby ja, ale dobra.
Jeśli chodzi o mnie, możesz zacząć od zaraz. Ale jeśli chodzi o pozostałych mistrzów... Torben powiedział, że z nim nie rozmawiałeś. Bosper chciał mnie od tego odwieść. Sam chce, żebyś został jego czeladnikiem.
Było dokładnie tak, jak
Odbyłem z nim krótką, ale poważną rozmowę na ten temat. W końcu się zgodził.
Czyli wiadomo, co się stało.
Konstantino nigdy o tobie nie słyszał. A Mateo powiedział, że nigdy cię nie widział w swoim sklepie.
I